Wicepremier Mariusz Błaszczak, wielki polski patriota, najlepszy minister obrony narodowej trzeciej RP. Dzisiaj jest ściągany po prokuraturze za to, że ujawnił doktrynę Tuska oddania połowy Polski bez walki. Rząd Donalda Tuska realizuje antypolską politykę w obszarze bezpieczeństwa. Moja determinacja, jeżeli chodzi o postawienie Donaldowi Tuskowi konkretnych zarzutów za współpracę z Rosją, nie zmieniła się.
Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, Janusz Kowalski, witam serdecznie prosto z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.
A z kolei przewodniczący tego klubu, pan minister Mariusz Błaszczak, jest w tej chwili w prokuraturze, gdzie ma mieć postawione zarzuty dotyczące tego, co wydarzyło się w roku 2023 i ujawnienia częściowych planów obronnych Rzeczpospolitej. Brał pan udział w demonstracji w obronie byłego szefa MON-u, która dzisiaj rano miała miejsce przed prokuraturą. Tam dużo mówili państwo o tym, że polska suwerenność ma być zagrożona. Rozumiem, że pan uważa, że to jest realna groźba dzisiaj, że polska suwerenność jest zagrożona i Polska może przestać być ze względu na rząd Donalda Tuska państwem suwerennym.
No, przede wszystkim rząd Donalda Tuska realizuje antypolską politykę w obszarze bezpieczeństwa. Po pierwsze, chce oddać pełen zakres suwerenności w obszarze polityki zbrojeniowej do Brukseli, czyli stworzyć kolejny taki à la COVID fundusz pożyczkowy. Unia Europejska ma pożyczyć jako kolejny raz jako pośrednik pieniądze, które potem będziemy spłacać i oczywiście mamy finansować zbrojenia innych państw, po to, żeby zablokować możliwość decyzyjną w Polsce na temat tego, jakie uzbrojenie chcemy kupować, jakie czołgi, jakie samoloty. I to jest wprost uderzenie w suwerenność Polski. Niemcy i Francuzi chcą decydować o tym, jak Polska ma się zbroić. Na to absolutnie nie ma zgody. Ponadto oczywiście dzisiejszy dzień jest bardzo smutny dla jakości polskiego życia publicznego, ponieważ wicepremier Mariusz Błaszczak, wielki polski patriota, jak pan profesor Sławomir Cenckiewicz na manifestacji przed wojskową prokuraturą powiedział, najlepszy minister obrony narodowej trzeciej RP, dzisiaj jest ściągany po prokuraturze za to, że ujawnił doktrynę Tuska oddania połowy Polski bez walki. Donald Tusk i jego rząd w 2011 roku uważali, że w sytuacji zagrożenia ze strony Rosji należy bronić się na linii Wisły. To rząd Donalda Tuska zlikwidował 600 jednostek organizacyjnych Wojska Polskiego i zgadzam się w pełni z Mariuszem Błaszczakiem. Nie tylko mógł jako dysponent tej informacji ujawnić tę doktrynę Tuska o oddaniu Rosji połowy Polski bez walki, ale przede wszystkim miał do tego jako polski patriota wręcz obowiązek, żeby ujawnić, po to, żeby już nigdy nie było rządu, który chce oddawać bez walki terytorium Polski.
Tylko, panie pośle, w gruncie rzeczy zdejmowanie klauzuli ściśle tajne powinno odbywać się, z tego co ja przynajmniej wiem, przez ten sam podmiot, który tę klauzulę nadał. A jeżeli chodzi o te plany obronne, był to szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, a nie minister Obrony Narodowej, więc pytanie, jak pan się odnosi do zarzutów, które podnosi prokuratura względem byłego ministra Obrony Narodowej, że on po prostu nie miał prawa nie dość, że odtajnić, to jeszcze upublicznić tych danych.
To jest kompletna bzdura. Minister Obrony Narodowej był pełnym dysponentem tych informacji i miał wręcz obowiązek, aby tę doktrynę Tuska szkodliwą dla bezpieczeństwa Polski ujawnić. Ja się nie dziwię Tuskowi, który robił w tamtych czasach, w latach 2007-2014 reset z Rosją. Robił wszystko, co chciał Putin. Przecież Tusk pojechał w 2008 roku w lutym do Moskwy jako jedna z pierwszych jego wizyt zagranicznych jako premier Polski po to, żeby pytać się Władimira Putina, czy Polska może ze Stanami Zjednoczonymi realizować budowę tarczy antyrakietowej. Oczywiście jej nie zrealizowaliśmy. Przecież to Donald Tusk zablokował na początku 2008 roku budowę gazociągu Baltic Pipe. To Donald Tusk zablokował sprowadzanie ropy innej niż ropa rosyjska projektem Odessa Brody Płock Gdańsk. To przecież Donald Tusk w 2010 roku dał zielone światło na podpisanie przez Waldemara Pawlaka fatalnej umowy z Gazpromem. Chciał zabetonować Tusk rosyjskim gazem Polskę do roku 2037.
Panie pośle, tylko jeżeli rzeczywiście działo się to wszystko, o czym pan mówi, to rządziliście państwo 8 lat. To w takim razie pytanie, dlaczego za te wszystkie rzeczy nie udało się państwu pociągnąć Donalda Tuska do odpowiedzialności? Mieliście państwo prokuraturę, mogliście państwo zaprząc całą machinę państwa, żeby premier Donald Tusk zasiadł na ławie oskarżonych. Nie udało się to przez 8 lat, no więc w związku z tym pytanie, czy teraz to nie są oskarżenia bezpodstawne?
No nie, no to zabrakło oczywiście tej determinacji. To w tym sensie oczywiście jest determinacji politycznej.
A komu?
Ja byłem zwolennikiem, bo proszę pamiętać, że w 2019 roku po raz pierwszy zostałem posłem i jedną z pierwszych moich inicjatyw było to, żeby powołać komisję śledczą do tego, aby zbadać właśnie ten okres współpracy polsko-rosyjskiej za czasów Donalda Tuska z Władimirem Putinem, po to, żeby postawić mu zarzuty, bo żeby postawić zarzuty Donaldowi Tuskowi, to najpierw musi być komisja śledcza, musi być postawione potem konkretne zarzuty przed Trybunałem Stanu i postawione zarzuty karne.
Ale to kto tego nie chciał, panie pośle? Panie pośle, to kto tego nie chciał w takim razie?
No to jest pytanie do ówczesnych, można powiedzieć, rządzących Polską. No, był taki klimat, że byłem wtedy
No pan w tym rządzie był wiceministrem rolnictwa.
w Solidarnej Polsce. Moja determinacja, jeżeli chodzi o postawienie Donaldowi Tuskowi konkretnych zarzutów za współpracę z Rosją, nie zmieniła się. Znaczy nie ma bardziej antyrosyjskiego posła w Prawie i Sprawiedliwości niż Janusz Kowalski. I chciałem Tuska rozliczyć za to, co robił w latach 2007-2014 za reset z Rosją. I dzisiaj proszę zobaczyć, że Tusk jedną z pierwszych decyzji, którą, no w zasadzie pierwszą decyzję, jaką podjęła ta koalicja, która wygrała w 2023 roku wybory, to była likwidacja Komisji do Spraw Zbadania Wpływów Rosyjskich, bo Donald Tusk wie, że jeżeli chodzi o sojuszników Putina, to jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o Polskę. Był najbardziej prorosyjskim premierem trzeciej RP Donald Tusk. Donald Tusk był najbardziej proputinowskim premierem trzeciej RP.
Ale panie pośle, jeżeli chodzi o komisję, na której czele stał pan Cenckiewicz, to pamiętajmy też, że mieliśmy rok wyborczy, rok 2023. No i też mówiąc wprost, nie bez powodu przez koalicję rządzącą, to komisja była nazywana Lex Tusk, ponieważ państwo obawialiście się tego, co potem nastąpiło i chcieliście, żeby premier Donald Tusk tuż przed wyborami był oskarżony podczas prezentacji raportu o związki z Federacją Rosyjską. No to było zagrywka czysto PR-owa i wyborcza, tak samo jak pokazanie tych dokumentów.
Ale jaka PR-owa i wyborcza? Jeżeli Donald Tusk współpracował podobnie jak Angela Merkel z Władimirem Putinem, na to jest setki dowodów, każdy to widział. Gdyby nie współpraca z Władimirem Putinem takich ludzi jak Angela Merkel czy Donald Tusk, pompowanie gigantycznych pieniędzy za rosyjski gaz do Federacji Rosyjskiej, pompowanie gigantycznych pieniędzy za ropę naftową, realizowanie interesów z Federacją Rosyjską, to Władimir Putin nigdy nie zaatakowałby Ukrainy. No proszę pamiętać, no, sytuacja, w której polski premier po ataku na Ukrainę, i to jest ogromna różnica między Prawem a Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską. Co zrobił Tusk, jak Putin najechał na Ukrainę? Wyjechał do Brukseli. Znaczy to go kompromituje jako w ogóle polityka, który powinien zniknąć z życia publicznego. Opuścił swój kraj, swoją ojczyznę w sytuacji zagrożenia bezpieczeństwa granic. No to jest coś niewyobrażalnego.
No ale panie pośle, można powiedzieć, że jako szef Rady Europejskiej to wtedy miał większe możliwości sprawcze, żeby wpływać na politykę europejską.
Co zrobił? I co zrobił? Co zrobił? I co zrobił? No to proszę powiedzieć mi jeden sukces Donalda Tuska, bo ja powiem panu, co zrobiła wtedy Komisja Europejska pod wodzą Ursuli von der Leyen, która była przecież szefową Ministerstwa Obrony w rządzie Angeli Merkel, w proputinowskim rządzie. Cały czas wspierała Gazprom. Donald Tusk właśnie jako szef Rady Europejskiej wspierał Ursulę von der Leyen w realizacji m.in. projektu Nord Stream 1, Nord Stream 2, który był głównym projektem, który doprowadził do wojny. Znaczy, proszę mi podać jeden przykład działalności dobrej dla Polski Donalda Tuska w latach 2014-2019. Ja takiego nie znam i to jest uczciwe pytanie. Ludzie Platformy Obywatelskiej, politycy Platformy Obywatelskiej, pytanie o to, jaki jest sukces Donalda Tuska, nie mogą wymienić jednego sukcesu. Przecież Donald Tusk swoją agresją, swoją postawą przyczynił się do Brexitu. Wielka Brytania za czasów Tuska wyszła z Unii Europejskiej osłabiona. Donald Tusk swoją postawą przyczynił się do tego, że wpływy Federacji Rosyjskiej w Unii Europejskiej rosły. Donald Tusk jako polski polityk, polski premier opuścił Polskę po ataku Rosji na Ukrainę. To jest coś niewyobrażalnego. Znaczy, to jest hańba.